Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Firmy Bez Problemu. Ostatnio dostałem kilka informacji od młodych osób, które właściwie jeszcze nie przekroczyły osiemnastego roku życia i dopiero jakby przygotowywują się myślowo do tego, żeby podjąć decyzję, czy zatrudniać się po skończeniu szkoły, czy próbować własnych sił jako swoją własną działalność. I teraz mm, najfajniejsze było to, że te osoby w ogóle jakby pytały mnie o rzeczy związane dla mnie z takim bardzo dużym ryzykiem, tak? Albo jakby z tematami już jakby cięższymi, które one uważają, że są dla nich proste albo łatwe do zrobienia. No teraz jest taka bardzo duża moda dotycząca rynku nieruchomości. No i pytanie brzmi, czy na przykład ktoś, kto skończył szkołę, będzie miał osiemnaście dwadzieścia lat, będzie mógł e, zajmować się flipami, czyli kupowaniem mieszkań w celu spekulacyjnym po to, żeby na nich szybko zarobić jakieś dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy złotych. Może dzisiaj chciałem się właśnie na tym temacie skoncentrować. Jest dosyć dużo różnych szkoleń albo wielu ludzi ostatnio mm, próbuje szkolić z tego zakresu i pokazywać pewien schemat, jak można byłoby, nie wiem, zarabiać w tym rozumieniu. Natomiast no, ja miałem ostatnio tutaj klientów, z którymi rozmawiałem, którzy właśnie po takim szkoleniu zwrócili się do nas, bo chcieli zweryfikować tą wiedzę i, i, i jakby to nazwać taki pozytywny trend, który został im przekazany na tych szkoleniach. No i okazało się, że po dwóch godzinach rozmowy Państwo wyszli i mówią, że szkoda, że my, my nie szkolimy, ale z tego zakresu pod tytułem co może pójść nie tak. No bo w hura optymistycznym przekazie to oczywiście robienie flipów polega na tym, że bardzo łatwo albo jakby może z lekkim problemem znajduje się jakąś daną nieruchomość, ich jest zawsze cała masa dookoła, czyli tych mieszkań mniej czy bardziej zadbanych gdzieś tam zawsze ileś leży. To tylko zależy od naszej inwencji, czy takie mieszkanie znajdziemy. Ostatnio na Facebooku też czytałem artykuł dotyczący tego, że dzisiaj się otwiera skrzynkę pocztową i wysypuje się cała masa karteczek pod tytułem Jasio i Krysia kupią twoje mieszkanie albo nie mamy gdzie mieszkać, posiadamy gotówkę. No i to, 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 to jakby obrazuje to, co się dzieje, czyli no, my nie potrafimy, mam takie wrażenie, samemu coś jakby wymyśleć, musimy w takim owczym pędzie lecieć i dokonywać jakby powielania danego schematu. I potem powielanie tego danego schematu skutkuje tym, że Rzeczy, które mm, wychodziły, no to się nagle okazuje, że one na, na rynku nie zawsze muszą wyjść, no bo wszyscy robią to samo, wszyscy robią ten sam numer. Nagle pani Zosia, która miała to mieszkanie, odbiera w ciągu jednego miesiąca pięćdziesiąt osiem karteczek od Janka, Krysi, Marka i Zosi i tak dalej, i tak dalej. Nagle się okazuje, że w dużych miastach no wcale nie za dużo jest nieświadomych jakby właścicieli tych mieszkań. No, agencje nieruchomości czuwają nad tym, żeby pieniądz im też nie uciekał, więc jakby no jest cała, cała specyfika tego rynku, tak? A już pomijam to, że wszystko to, co dzisiaj jest naganiane na szybkie zarabianie pieniędzy na nieruchomościach, polega tylko i wyłącznie na tym, że są niskie stopy procentowe. No, jeżeli na to spojrzeć tylko i wyłącznie w tym ujęciu, no to podwyższenie stóp procentowych może odciąć ludzi od możliwości kredytowania, albo nagle mogą stwierdzić, że im się już mniej opłaca. Do tego jak dołożymy koszt robocizny, że on podskoczył w niektórych usługach nawet o sto procent, no bo płytkę kładziono na przykład za trzydzieści złotych, a dzisiaj ona jest kładziona za siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Podobnie tak samo z przygotowywaniem ścian i tak samo z materiałami budowlanymi niektórymi mogły podskoczyć od trzydziestu do osiemdziesięciu procent. No to jakby koszt przygotowania tego mieszkania bardzo znacznie wzrósł. To, że metr poszedł do góry, no to tylko jest tyle, że na dzień dzisiejszy, dzisiaj, tu i teraz jest konkretna koniunktura, ale uważam, że jest zbyt e, ryzykowny temat przy założeniu, że angażujemy dość duże środki finansowe, e, a po drugiej stronie muru mamy urząd skarbowy, który czeka na, jakby ze, czeka ze swoimi pazurkami pod tytułem, żeby zadać nam pytanie, czy robimy to w sposób profesjonalny, czy nieprofesjonalny, ile na tym zarabiamy, czy mamy w tym V A T ujęty, czy nie. No i, i to, to, to nie jest taki w tym rozumieniu taki samograj, tak? To my mamy taki kraj, jaki mamy i ten kraj, czy ten rząd nie jest nastawiony na to, żeby promio-, promować i premiować yy, tego typu działania. Gdyby tak yy, chcieli zrobić, to jasno by powiedzieli, że dokonywanie obrotów na nieruchomościach jest zwolnione z podatku albo jest obłożone tylko i wyłącznie podatkiem dziesięć procent. Natomiast dokonywanie obrotu na nieruchomościach w sposób profesjonalny yy, kojarzy mi się tylko i wyłącznie z zarzutem profesjonalnego yy, działania, a to rodzi yy, chęć wysunięcia łapy Urzędu Skarbowego i Fiskusa po nałożenie V A T u na każdą transakcję i wtedy się może okazać, że cały zysk nagle zostanie zjedzony. Oczywiście jak ktoś robi jednego flipa w ciągu roku czy dwóch lat, to tego nie dostrzeże, natomiast jeżeli ktoś będzie nierozważnie tym instrumentem zarządzał albo poniesie go hura optymizm, no to nagle się może obudzić w innej rzeczywistości.
To tyle w skrócie pod kątem jakby tego, co dzieje się, czy co dzieje się na rynku flipowym pod tytułem bardzo łatwo i przyjemnie polecimy, kupimy sobie mieszkanie, wyremontujemy i zarobimy te pięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli tak się stanie, gratuluję. Jeżeli zrobicie to dziesięć razy, zastanawiałbym się, jakie, będzie, jakie będą reperkusje fiskalne z tego tytułu. Dziękuję bardzo za uwagę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.